Nadeszła godzina 0. Ruszamy do Killarney. Pogoda dzisiaj jest masakryczna, jest jeszcze gorzej niż jak byliśmy ostatnio. Jest kurczę ponad 30 stopni. Hejka, hejka, hejka.
Wynieść do lodówki to, co musi być w lodówce.
Ale to ja tam nie wiem, co musi być w lodówce. Dla mnie wszystko musi być w lodówce. Przyjechaliśmy dzisiaj do Killarney. Będziemy wchodzić jutro w tamte górki, które są teraz za wami, a przede mną. Odwrócę się, żebyście też zobaczyli. Chyba nie wejdziemy na najwyższy szczyt. Już byliśmy tam kilka razy. W zeszłym roku chyba 2 razy. 2 lata temu też byliśmy chyba 2 razy, ale nigdy nie byliśmy na tych wszystkich szczytach, które są dookoła tego. Zawsze sobie mówiliśmy, a wejdziemy tam, pójdziemy w jakiś dzień, ale ten dzień nigdy jakoś nie chciał nadejść. No i myślimy, że jutro jest właśnie ten dzień. Także przepiękne widoki, fajna miejscówka, Cronins Yard. Polecamy, tutaj fajnie można sobie zostać. Są toalety, są prysznice, wszystko jest doskonale utrzymane. Nawet widzicie to miejsce, w którym będziemy dzisiaj na noc zostawać, też jest bardzo dobre. Generalnie jest to punkt wypadowy na Carrauntoohila właśnie, czyli na najwyższy szczyt w Irlandii. Troszkę ponad 1000 metrów. Nie jest jakoś ekstremalnie wysoki, ale może dać w kość. Wiera już tu się rozbiła, hamakuje, imprezuje.
Ja już jestem ready, łóżko już mam przygotowane. Jedzenie mam też zrobione, tylko wsadzić do lodówki i idziemy spać, bo jutro jest duży dzień. Co się nie mogła doczekać tego dnia. Mam nową kołdrę i to jest... <laughs> Jestem taka podekscytowana. <laughs> Czyli jesteśmy w Cronins Yard na kempie, bardzo fajny kemp, bo wszystko tu jest. I jutro sobie będziemy wybierać w tamtym kierunku, ale gdzie tam to jeszcze nie wiemy, bo musimy zdecydować, którym szlakiem pójdziemy. Czyli to będzie dla was niespodzianka, dopiero jutro się dozwiecie.
Myślę, o 6 będziemy wstawać jak najszybciej, żeby zdążyć przed najwyższym słońcem, bo po którejś tam godzinie będzie bardzo ciepło. Ma być cieplej jeszcze niż dzisiaj. Jechaliśmy z Clonmel około 3 godzin. Killarney. Jutro atakujemy góry MacGillycuddy's Reeks. Ciężkie to będzie do zapamiętania, na pewno tego nie powtórzę, więc musimy znaleźć jakąś taką nazwę.
McGeady.
McDidi. Dobra, będziemy mówić na tą nazwę, którą sobie sami możecie znaleźć, a na pewno damy napis właśnie tutaj.
Będziemy mówić na nią McDidi. Więc jutro prawdopodobnie śmigamy na McDidi. Campsite jest bardzo fajny, można sobie tu przyjechać kamperem, można przyjechać pod namiot. Są tam pola namiotowe, są też do wynajęcia camping pody, czyli takie drewniane domki. Jest tu dosyć wszystko dobrze zorganizowane. Taka baza wypadowa właśnie w te góry. Tam widać najwyższy szczyt Irlandii, czyli Carrauntoohil. No mieszaj, mieszaj. Słuchajcie, tu kucharz Marta przygotowuje zupę z jajkiem. Taka zupa warzywna z wkładką. No, mamy na powietrzu, żeby nie było, że oszukujemy. Tutaj kucharz Marta, proszę tu spojrzeć. Dobrze.
Jest bardzo ładnie. Dzisiaj Marta mi uratowała życie, bo znalazła tu kołdrę w przecenie. <laughs> Najlepsza rzecz na świecie.
Dlaczego w ogóle chodzicie w góry, dziewczyny?
Ja wchodzę w góry, bo lubię świeże powietrze, nic nie robieniu.
Wiesz co, wiesz co?
Co?
Chodzisz w góry, żeby żreć.
To jesteś? To chciałam aż na koniec powiedzieć.
I nie koń. To jest pierwsza.
I żeby mieć fajne zdjęcia. Nie.
Jakbym ciebie nie znała, to bym ci uwierzyła.
Ty uwierzyłaś.
Jakoś noc leciała. Powiedzieć, że nawet dobrze mi się spało. Około 7-8 godzin, więc jestem dzisiaj bardzo wyspany. No i zaczynamy naszą wspinaczkę. Tą wodę schowałaś tam, nie? Ja się jeszcze jej napiję tutaj, żeby być napitym jeszcze, jak już idziemy.
Lepiej na dole.
Słuchajcie ludzie, to jest dobra rzecz. Trzeba to mieć, bo jest strasznie dużo muszek. Ubrani, gotowi, rozpoczynamy. Wchodzimy. Tutaj przed nami są też pola namiotowe. Chwilę zobaczycie je troszeczkę lepiej. A jak nie, to wstawimy przebitkę z zeszłego roku. Tu się właśnie rozpoczyna ten hike. No jesteśmy. Kerry. Najwyższy szczyt Irlandii, Carrauntoohil, który dzisiaj pominiemy. Wiera jest gotowa, Marta, narrator, też jest gotowa. Ja jeszcze tutaj tylko chciałem pokazać, wiecie co? Tu fajnie zrobili, no, że można sobie posiedzieć teraz. Ale wiecie co? Zobaczcie, że też można wynająć sobie tutaj camping pody. I jest też pole namiotowe. Jest gdzie spać, w razie co. Dobra, lecimy dalej. Dużo ludzi dzisiaj, ale pogoda jest niezła. Na razie jest bardzo dobrze. Jest lekko zachmurzone niebo, ale przez to jest też troszeczkę chłodniej. Tym razem zabrałem dużo więcej wody, ale trasa też będzie dużo krótsza, więc myślę, że nie będzie aż tak tragicznie, jak było to zeszłym razem. Dziękuję, Marta. Nie uwierzycie, że mnie boli ręka od trzymania kamerki. Tu namioty, ludzie jeszcze śpią, albo już poszli. O, winko było, winko było. Ktoś tam pękło winko wczoraj. O, ale wiaterek ciepły, co? Ja pindole, coś czuję, że będzie moc dzisiaj.
Dobra, no ja muszę ściągnąć to. Zobaczyć, co będzie z tyłu. Ciepło się robi, ciepłe podmuchy powietrza, dużo ludzi po drodze.
Idę, no.
I dziewczyny zaczęły odczyniać swoje harce i swawole, a my pierwsza przeprawa przez most. Ale spoko, zobaczcie. Tak tu wyglądamy. Nie? No. Tak to można chodzić. Wiera nie obserwuje i nie ma dostępu do unikalnego kontentu.
Fioletowy?
Teletubiś.
Fioletowy gagatek.
Teletubiś. A to przewyższenie? No, ale jeszcze nie jesteśmy tak wysoko wcale. Najwyższy szczyt Irlandii, 1038 metrów. Jeżeli się mylę, to mnie poprawcie. Na pewno sprawdzę to drugi raz i wpiszę to w tym miejscu. Wbrew pozorom jest to dosyć długa trasa. To około 1,5 godziny marszu, zanim dojdziemy do jezior. No nie, no jest, ale po takiej drodze, Wiera, to można iść, nie? Zobacz, jak przyjemnie w stopencję.
Nie było tej drogi.
Prawie na boso byś mogła tu iść. Pierwsze przeszkody na drodze. Jeszcze człowiek nie jest zmęczony, to jakoś tak przez nie może łatwo przejść, ale z powrotem to już trzeba uważać. A na pewno trzeba uważać, jak jest mokry. Bo tu może być ślisko, chociaż te kamienie są poryte, żeby było trochę przyczepności. Dobra. Jesteśmy. Ja wiem, wygląda, że dziewczyny idą w stronę Carrauntoohila. No ciekawe, może zmienią zdanie, będą chciały iść na tego Carrauntoohila. W sumie nawet wszedłbym na niego. Zawsze to jest takie wyzwanie, które zaprasza. Ono nas zaprasza, a my często nie potrafimy odmówić. Najwyższy szczyt Irlandii. Nie są to ogromne wysokości, ale musicie pamiętać o tym, że tutaj zaczynamy praktycznie z poziomu oceanu, więc wchodzimy wysoko.
Możesz tak nagrać? Zobacz jak.
Marta, ja zauważyłem, że się zrobiły bardzo popularne wąsy teraz. Co byś powiedziała, gdybym sobie takie lajsnął? Co?
Zapisz sobie i zobacz, jak będziesz wyglądał i jak ci będą koledzy w pracy traktować.
Oni będą mnie traktować jak pornogwiazdę. Wiecie co, dużo ludzi już wraca, o której oni szli. Ale na Ben Nevis'a też szliśmy wcześniej. Wiesz, jak może jesteś z daleka bardziej? Jesteś bardziej zorganizowana. Ale powiem wam, boli mnie trochę prawe kolano. O, ale fajnie. Wiatrzysko takie potężne się robi. Ale miłe, smagające skórę. A my nagrywamy dla was z County Kerry, nieopodal Killarney. Także z nami możecie odwiedzać przepiękne zakątki Irlandii i nie tylko, bo staramy się jeździć w różne dziwne miejsca, bardziej lub mniej znane.
Tutaj jest, to miejsce jest bardzo znane i bardzo popularne wśród turystów, którzy lubią tak jak my hiking. Ale byliśmy też w mniej znanych miejscach, takich jak u nas, które też są bardzo piękne, bardzo majestatyczne. Sprawdzaliśmy już prognozy i zaczyna wyglądać na to, że mogą być deszcze i burze. Zobaczcie, jak ładnie słońce odbija się od tafli jeziora. Takie mamy słoneczko dzisiaj. Nie jest jakieś bardzo złe. Nawet powiem szczerze, że przez to, że jest za takimi chmurami, nie jest jeszcze tak ostro, jak się później pewnie zrobi. Zapowiadają 25 stopni, więc myślę, że odczuwalna temperatura tutaj będzie dużo wyższa. Może być nawet około 30 albo i więcej. Marta, dyrektor i narrator Viera jest naszym czytaczem map, bo czytaczem map jest po prostu naszym mapowcem, który pokazuje, gdzie mamy iść. Jezioro u podnóża Carrauntoohila. Przed nami jest tam Carrauntoohil. Dochodzimy powoli do Devil's Ladder. W tej części trasy na Carrauntoohila jest najbardziej stromy odcinek, ale mówię tutaj o tej łatwiejszej trasie. Uważana jest cały czas za hiking, a nie za climbing. Chociaż już tam delikatne elementy climbingu będą, bo trzeba będzie się przytrzymać, złapać, trochę wspiąć i tam trzeba najbardziej uważać. Góra ta jest dosyć wymagająca, jest też dosyć techniczna i przez to, że jest bardzo dużo ludzi na trasie, trzeba tutaj uważać, bo dochodzi tutaj też czasami do wypadków. Devil's Ladder daje radę. Ale generalnie to jest fajne to podejście, bo trochę trzeba uważać. Niektóre śliskie są, nie? O, ale śliski był. Trzeba dalej nadepnąć. O, ale wielkie kamienisko.
Is there any place there we can get any spot on, we can get onto and then go down?
We can go to the lake because I was into the lake one time. So that's the same.
Yeah, I'd aim for the big one, the lake part of it, but I'd stay off the high ridge.
Yeah.
Oh yeah, yeah.
The high ridge is just too difficult.
Okay.
Yeah, because if anything goes wrong up there, it goes badly wrong.
No, no, I don't think we
Okay, yeah.
So I go along the top and aim for, well, the lake is just over there.
were going to go there. Yeah.
You can see it really. Well, you can't see the lake, but you can see underneath the peak there.
Yeah, so this is where we're going to go.
And then there's a path going down to the arch.
Yeah.
O, jesteśmy na połowie drogi na Carrauntoohila. Tam gdybyśmy odbili, to byśmy doszli na Carrauntoohila. Dziewczyny dzisiaj chcą iść w tamtą stronę i przejść tamtymi sobie szczytami, ale zobaczymy, jak daleko możemy iść, bo pan mówił, że momenty mogą być niebezpieczne, więc nie będziemy jakoś tam sztucznie pchać się w tamte rejony, żeby się narażać. Ale na razie zrobimy sobie krótką przerwę, bo trzeba tu chwilę sobie popatrzeć i się nacieszyć widokami. Devil's Ladder zaliczony. Dziewczyny nie chcą wchodzić na Carrauntoohila, znowu je namawiałem. Ale trudno, no co mogę poradzić, no przegłosowały mnie. Chciałem wejść, bo pogoda jest fajna, żeby wejść i iść dalej jeszcze. Zjemy, popijemy, nawodnimy się i śmigamy dalej.
Wialo, czyli nawet aż tak jsme se nespotili. Slunečko nebylo, czyli bylo ideálně, ideálně.
Dobrze się szło do góry. Bo ostatnio jak tu szłam, to mi się źle i wiedziałam, że nie chcę tu iść. A dzisiaj po prostu raz ciepło i jesteśmy.
<laughs> I jesteśmy.
Ale wieje, kurczę, nietuzinkowo.
No.
Nietuzinkowo wieje.
Opłaca się trochę pomęczyć, żeby tu wejść. Mama rację. Kamerą na kamerę? Angard? Angard?
There he is.
Tak jak tak stoję, to tak z lewej strony mi się miękko robi. Widoczki zacne. Troszkę odsapnąć, bo jest bardziej płasko. Ale generalnie są momenty, które są dosyć niebezpieczne. Myślę, że jak już widzieliście Devil's Ladder, no to już wiecie, jak to wygląda, ale Devil's Ladder idziemy pod górkę, więc poziom niebezpieczeństwa jest po prostu widziany z innej perspektywy. Łatwiej się wspinać właśnie tamtędy niż schodzić. Przecież są ludzie, którzy tamtędy schodzą, zbiegają, ześlizgują się.
Łamią się, różne rzeczy się tam dzieją. Po prostu przepięknie. Tu jest tak bardziej polaniście, ale tych szczytów tu jest troszkę. Chcemy wam powiedzieć, że to, co robimy tutaj, to są nasze przygotowania do wejścia w inne góry, w wyższe góry, w które będziemy chodzić w wrześniu, czyli już za 4 tygodnie. A w przyszłym roku prawdopodobnie przyatakujemy Afrykę, więc będziemy wam chcieli pokazać miejsca bardziej dzikie, bardziej odludne. Jeżeli się uda, to przejedziemy przez jakąś pustynię. Na razie jest wszystko w fazie planowania i jest dopiero w mojej głowie.
Chodź, chodź.
A w tym roku powoli kończymy już letnie wchodzenie po górach. Zbliża się sezon jesienny i zimowy. Trochę pochodzimy. Pojedli, popili, a teraz ruszają dalej. Zostały nam jeszcze wejścia na dwie kolejne góry. Później, jak Wiera powiedziała, a Wiera jest naszym nadwornym mapowiczem, powiedziała, że jeszcze mamy te dwie góry do ogarnięcia. Później zejdziemy do jeziora i od jeziora przez jakieś polany do drogi. A później już tylko do samochodu i tam sobie ugotuję ciepłą zupkę. Ruszamy dalej na następny szczyt. Teraz słoneczko wychodzi. Się może troszeczkę cieplej zrobi. Kolejne metry. Idziemy kilka godzin, więc trochę czuć to w nogach.
Te widoki. Kurde. Kawał drogi tu szliśmy. Ale chyba się opłacało nawet, jeżeli będziemy musieli stąd wracać. Kurde, ale powiem wam, nie wiem, jak tu zejść teraz. Chyba nie jest taka prosta sprawa. A gdzie jest droga? Ale tam chmurzyska, co? Tak na burzę nawet bym powiedział. Ale powiem ci, na błotko stanąłem takie luźnawe. Tam już dingle się zaczyna.
Chodziłam przez godziny, przez całe miasto, tam przez las.
Weź, uśmiechnij się do kamery blisko, tak? Dobra.
Poczekaj, jedz i się uśmiechnij.
I rozstąpiły się niebiosa.
Dobre, co? Nażarła się borówek.
Ojejku. Dobra, jestem. Udało się tym razem. Kilometry odwalone. Droga była ciekawa. Momentami była spektakularna, bym powiedział. Momentami mogło być niebezpiecznie, trzeba było uważać na pewno. Czy i komu polecałbym na niego wchodzić, to już ludzie muszą odpowiedzieć sobie sami na to pytanie, bo tego po prostu nie idzie tak zrobić. Ławeczki to jest symbol, wiecie czego? To jest symbol cywilizacji. Słuchajcie, no teraz musimy to po prostu powiedzieć. No udało się, doszliśmy tu. Doszliśmy do drogi. Ja też wiedziałem, Wiera, nie wątpiłem. Tylko wiesz co, czasami to ja bym tak po prostu chciał być o tak, że już jestem, nie? Ale na filmie tak będzie. I ja wam powiem, że jak będziemy go oglądać, to ja go tak zrobię, że to będzie wyglądało, że tak, a takie proste. Najlepsze teksty się weźmie. Takie, że było proste, super, fajne. Najprostsze odcinki.